Czasami przyczyną objawów pacjenta jest nieprawidłowa ilość materiału genetycznego, za mała lub za duża. I u takich pacjentów stawiamy rozpoznanie tzw. aberracji chromosomowych. Materiał genetyczny człowieka jest podzielony na 46 dużych fragmentów, czyli chromosomów. Prawidłowo w komórkach naszego ciała jest 46 takich fragmentów. W przypadku dodatkowego chromosomu albo utraty jednego chromosomu przekłada się to na utratę ciąży, wady rozwojowe, cechy dysmorfii u dziecka, niepełnosprawność intelektualną, a czasami na śmierć we wczesnym okresie. W większości przypadków zaburzenia chromosomowe mają charakter losowy. Oznacza to, że ryzyko powtórzenia się takiego problemu u kolejnych dzieci w rodzinie nie jest podwyższone. Klasycznym przykładem jest zespół Downa, który w blisko 98% przypadków ma charakter losowy. Oznacza to, że posiadanie jednego dziecka z zespołem Downa nie zwiększa ryzyka wystąpienia tej choroby u kolejnych dzieci. W kolejnych ciążach danej pary ryzyko zależy wyłącznie od wieku mamy.